Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. <clears throat> Dzisiaj będzie bardzo fajny odcinek, ponieważ dzisiaj wybierzemy sobie najlepszy sezon, w sensie ja już wybrałem najlepszy sezon American Horror Story, czyli mojego ulubionego serialu, jaki istnieje. Ogólnie jest 11 sezonów i każdy sezon jakby opowiada o innej historii i to jest taki, wiecie, tak typowo po horrorowemu, że jest horror i to jest takie fajne i uwielbiam. Dlatego dzisiaj wybierzemy sobie najlepszy sezon, moim zdaniem. Było naprawdę ciężko wybrać sezon. O ile wybranie pierwszego mojego ulubionego sezonu nie było jakoś bardzo trudne, to wybranie kolejnych miejsc było naprawdę bardzo trudne. Dlatego docencie moje starania. Naprawdę uważam, że jest wiele świetnych sezonów, ale no cóż, dzisiaj wybierzemy ten najlepszy i przedstawię wam tutaj moją listę najlepszych sezonów. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście tego serialu, to jest na Disney Plusie. I to jest chyba jedyne miejsce, gdzie jest ten serial. Polecam każdemu, jak nie macie co oglądać, to będziecie mieli co oglądać przez parę miesięcy, nawet przez rok. Przykładowo oglądacie sobie jeden sezon na miesiąc, co nie? Opowiem wam moje przeżycia z tym sezonem i no i może już zaczniemy. Najgorszym sezonem był Double Feature. Ja myślałem, że to będzie... To jest 10. sezon, ale ogólnie to jest jeden z gorszych sezonów, jaki powstał. No w sensie najgorszy sezon. Nie fajnie mi się to oglądało, bo były jakby, wiecie, takie dwie historie i te dwie historie nie były jakoś bardzo ciekawe. No ogólnie nie podobało mi się to za bardzo. Ja uważam, że jak na taki sezon 10, taki jubileuszowy, powinno być coś znacznie ciekawszego, jakieś, nie wiem, na przykład połączone te wszystkie sezony razem, albo cokolwiek innego, jakiś taki, wiecie, coś ciekawszego, jako taki 10. sezon. No ale tutaj niestety zabrakło też tych głównych, takich najważniejszych aktorów. Tej Jessiki zabrakło i tego Iwana. Ich zabrakło, bo to są tacy, wiecie, tacy główni bohaterowie. No zabrakło ich niestety. Kolejnym sezonem jest tutaj New York City, ten najnowszy sezon. On, jak się go oglądało, to było takie poczucie niepokoju, ale jakiś taki też niefajny vibe płynął od tego sezonu. Nie wiem, jakoś nie wczułem się w klimat tego sezonu. No. No i ogólnie chyba jeszcze wszystkich odcinków nie obejrzałem, bo jestem na piątym. Na piątym chyba, tak? Piątym albo czwartym. <coughs> Kaszelek, dobra, nieważne. No i ogólnie jakoś super to nie jest, nie? W sensie jest, wiecie, tak typowo strasznie morderstwo i w ogóle. Dobra, kolejny sezon to jest Kult. Kult jest taki, wiecie, taki... No jest taki straszny trochę, jest taki, że wiecie, że się wystraszycie parę razy. I ma nawet taki fajny, fajny vibe, ale...
No tutaj w porównaniu do innych sezonów niestety leży, co nie? Ja jak go oglądałem, to czekałem, <laughs> aż się trochę skończy, no bo trochę długi był ten sezon. W sensie, no długo mi się oglądało, strasznie mi się dłużyło oglądanie tego sezonu. Dobra, kolejnym jest Apokalipsa. W ogóle do tej Apokalipsy jest bardzo ładna okładka. Wy też tak uważacie, że ta okładka jest cudowna? Zobaczcie na tą okładkę. No świetnie, świetnie to wygląda. No ale dobrze, nie okładka robi wrażenie, a sam sezon i zawartość odcinków. No ogólnie było spoko, no bo była taka kontynuacja jakby do sezonu trzeciego. To był fajny sezon. No. Był fajny, ale też jakiś taki trochę temat był już wymęczony podczas oglądania tego serialu, sezonu. Dobra, kolejny, bo już nie mogę się. Dobra, to był taki sezon, moim zdaniem najstraszniejszy to był sezon. To był najstraszniejszy sezon, jaki powstał. Był fajny, no bo nie można tego zaprzeczyć. Był w porządku. To jest szósty? Tak, to jest szósty sezon. No i on jest git, co nie? No ale w porównaniu do innych, no tutaj niestety leży. Też tutaj nie daje takiego vibe'u jak wszystkie sezony do piątego sezonu. Bo do piątego sezonu były takie najlepsze sezony, już wam zdradzę tutaj trochę. Tu już był szósty i tu już się trochę zaczęło komplikować, tu już się zaczęła komplikować sytuacja i te sezony przestały nabierać takiego fajnego klimatu, które miały poprzednie. Dobra, kolejny akurat jest bardzo klimatyczny. 1984 jest świetnym sezonem. <coughs> To jest chyba dziewiąty sezon i on jest na przykład, jest jeden z tych nowszych sezonów, które są naprawdę fajne. Są naprawdę fajne, ale no. No nie ma w sumie ale. Jest tutaj też świetne intro do tego sezonu. No i daje tutaj taki fajny vibe lat 80. Są tam takie postacie też bardziej znane w środowisku kryminalnym. No ale jest fajnie. Ja w ogóle bardzo lubię, jak w American Horror Story są takie postacie inspirowane prawdziwymi postaciami. Bo tutaj właśnie był ten taki morderca, ten, no wiecie. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Taki jakiś taki. No taki jeden z popularniejszych, o. Tak to nazwę. Bo nie pamiętam, jak się nazywał. No i ogólnie bardzo fajne. Fajny vibe właśnie ten sezon daje. Dobra, kolejnym sezonem jest sezon Sabat, Coven, jak zwał, tak zwał. No to jest sezon taki. No nie wiem, on... Jak ja go oglądałem, to nie był jakiś taki, wiecie, tak super. Tak, że wiecie, że super się oglądało, że nie mogę się doczekać kolejnego odcinka, jak obejrzę. I nie mogę się doczekać, co będzie dalej. I nie było takiego fajnego klimatu, ale za to bardzo fajnie się oglądało te odcinki, tak bardzo przyjemnie, że wiecie, że jak się oglądało jakiś odcinek, to on tak bardzo fajnie wchodził. Tak wchodził, źle brzmi trochę, no ale Fajnie się przyjmowało do głowy zawartość tego sezonu. Ja oglądałem ten sezon przez 2 tygodnie, z tego co pamiętam. No i byłem wtedy u babci na wakacjach i cały czas na wakacjach, w sensie na wyjeździe u babci, bo to nie były wakacje, nie było lato, tylko to była zima bardziej. No i właśnie oglądałem ten sezon, pamiętam. No i dużo odcinków wtedy oglądałem. No ale w 2 tygodnie tak mniej więcej obejrzałem cały. No i ogólnie bardzo fajny sezon, to jest, wiecie, taki sezon o wiedźmach. No ja tutaj się spodziewałem, że będzie bardziej jakiś taki. Jak przeczytałem opis tego sezonu, to myślałem, że to będą bardziej takie lata, że wiecie, 1600 jakiś rok. A tam były takie wplątywania tych dawnych lat. No ale nie było tak, wiecie, tak typowo, że jest 1600, tylko to były raczej lata współczesne. I to jakoś tak trochę przez to chyba taki niefajny vibe był. No. Dobra, kolejnym sezonem jest Freak Show. Jak ogólnie, bo na początku, zanim jeszcze oglądałem American Horror Story, to sobie przeczytałem opisy każdego sezonu i opis tego sezonu wydał mi się najlepszy. Czy był najlepszy? No być może, no był to fajny sezon. Musiałem przejść przez drugi i trzeci sezon, ale to nie był jakiś problem, <laughs> żeby przejść przez te sezony, no ale czekałem bardzo długo na ten sezon, aż w końcu do niego dotrę. Dotarłem, no i ogólnie powiem wam tak, że oglądałem go bardzo, bardzo długo, bardzo długo oglądałem ten sezon, bo ja oglądałem ten sezon chyba ponad miesiąc, to był najdłużej oglądany sezon przeze mnie. Oprócz tego 11, bo ten 11 to taki jakoś średni, no ale Freak Show oglądałem tak strasznie długo, nie wiem czemu. Może dlatego, że te odcinki były takie strasznie długie, to chyba jest taki sezon, w którym są te odcinki najdłuższe mimo wszystko. No ale ogólnie były bardzo fajne postacie, między innymi ten clown był super postacią. Super postacią był też ten taki gość, taki wiecie, ten taki bogaty, ten bananowiec taki. On był bardzo fajną postacią. No i bardzo fajną postacią też była ta Elza. Ona była świetną postacią i to była moja ulubiona postać podczas tej, bo to była taka, wiecie, taka fałszywa postać trochę. No, ale no bardzo fajny sezon. Tylko tutaj był taki błąd, że ta Elza nie miała nóg, co nie? No ale w jednej z końcowych scen, w jednym z końcowych odcinków, normalnie zginała te nogi, jakby miała nogi. Co nie? No i to był taki błąd, ja się dopatrzyłem błędu. Dobra, kolejnym sezonem jest American Horror Story sezon pierwszy Murder House. Ogólnie ja ten sezon <laughs> obejrzałem w weekend jeden. To był najszybciej obejrzany sezon przeze mnie, bo ja ogólnie bardzo długo czekałem na Disney Plusa, w sensie bardzo chciałem mieć Disney Plusa, no ale w końcu jak zrobiłem już tego Disney Plusa, to obejrzałem i w 2 dni obejrzałem. W jeden dzień bym obejrzał, gdybym nie zaczął wieczorem, no ale bardzo szybko ogólnie obejrzałem. No ogólnie tutaj bardzo fajny taki klimat jest zbudowany tego domku morderstw, domu morderstw.
No, trochę dziwnie zaczęło być, kiedy zaczęło być, że to się okazują duchami ci ludzie tam. Trochę dziwnie wtedy zaczęło, tak wiecie, tak trochę niezrozumiale. No ale pod koniec tak dało do myślenia tak trochę, no i wiecie. No i fajnie się czułem z tym, że obejrzałem ten sezon. Myślę, że to tyle, co mogę powiedzieć. Nie rozumiem trochę tego goska tu. Jakiś taki trochę dziwna to była scena. Wiecie, no niby taka scena do uzupełnienia, no ale tak trochę taka dziwna była. Dobra, no i drugim najlepszym sezonem jest Hotel. Hotel był świetnym sezonem, bo po pierwsze Lady Gaga tu grała. Kocham Lady Gaga. Lady Gaga jest super. Lady Gaga tu grała, jak się dowiedziałem, że tam gra Lady Gaga, to ja już wiedziałem, że to będzie mój ulubiony sezon. No i słuchajcie, no tutaj nawet okładka jest świetna w tym sezonie, no zobaczcie na to, no. To jest najlepsza w ogóle okładka, jaka istnieje tutaj w American Horror Story. Świetna jest. No ale tak, po pierwsze dużo fajnych postaci, dużo też znanych postaci, no bo tam był ten taki clown morderca, był Dahmer i było innych tak, wielu, wielu takich słynnych morderców. Była jeszcze to taka laska, która jest jakąś morderczynią czy coś takiego. No i ogólnie było dużo znanych postaci, można było się później zagłębić na przykład w postacie tych osób, które tutaj wystąpiły. No i przede wszystkim moja ulubiona rola Lady Gagi. No Lady Gaga tutaj świetnie zagrała. To była moja ulubiona postać i jak Lady Gaga wchodziła, to ja nie chciałem, żeby ona wychodziła z tego sezonu. Tak, pewnie teraz pomyślicie, że to jest mój ulubiony sezon przez Lady Gaga. No ale nie, no ale fabuła też, bo ta fabuła, tak wiecie, tak trzymała cały czas w niepewności, co nie? No i ona do końca, nawet podczas tych ostatnich odcinków, ona nie była w 100% zrozumiała. No i też świetnym odcinkiem jest też ta strzelanina w szkole, to jest super strzelanina? Nie, to nie była strzelanina, to było bardziej takie ten, no ta zaraza, nie? Tak, że wiecie, że krew i w ogóle, nie wiem, jak to nazwać. To była super scena, ona była taka fajna, krwawa scena, dzieci umierały, to było super. Dobra, teraz brzmi jak jakiś pedofil. Nie o to chodzi. Po prostu była to fajna scena. Co nie? No i dużo było tutaj takich fajnych scen. Po czasie ten hotel zaczął mi trochę przypominać pierwszy sezon. To w sumie nawet trochę dobrze, tylko że wiecie, że był hotel i w ogóle były postacie fajne. No, zabrakło tutaj tej Jessiki. Jessiki ewidentnie zabrakło, bo ona by tutaj dopełniła ten sezon świetnie. No cóż, niestety, niestety w tym sezonie się nie pojawiła. Ale za to świetnie zagrała w sezonie drugim, który jest jednym z moich... Nie, to jest mój ulubiony sezon. Było bardzo mi ciężko wybrać pomiędzy właśnie tym sezonem, a pomiędzy piątym. No ale cóż, jednak wygrał ten drugi.
No wiecie, no. Jednak nic nie przebije tego wspaniałego klimatu, który został tutaj zbudowany, że wiecie, szpital psychiatryczny, że wmawiają wam choroby psychiczne. No ogólnie świetne. Co by więcej tutaj rzec? No cudowny sezon, no. Było też taki... Niepewność, było też strasznie. No, to był ulubiony sezon. Możecie w komentarzu zrobić swoją listę ulubionych sezonów. Jestem bardzo ciekawy, jaki jest wasz ulubiony sezon. No mój jest właśnie Asylum, bo no cudowny ten sezon był, no. Ja czekałem na kolejny odcinek, jak go oglądałem. Więc wy napiszcie też swoją listę. Jeżeli nie oglądaliście tego, no to co ty jeszcze robisz? Musicie iść na Disney Plus i koniecznie obejrzeć ten serial. No cóż, ja wam pokazałem tutaj moje ulubione seriale. Nie seriale, tylko sezony. No, jeżeli się zgadzacie, to możecie napisać, że się zgadzam, że w sumie dobra lista. Jeżeli się nie zgadzacie, to napiszcie, dlaczego się nie zgadzacie. No i napiszcie też swoją listę ulubionych sezonów tutaj. No cóż, widzimy się jutro o godzinie 16. Pa.